Witam wszystkich w serii Minecraft z Frankiem. Ze mną jest Tomek i teraz to jest Survival. No i...
Siema.
No to chodź na, na Survival.
Okej.
Masz res minimap?
Co?
Masz res minimap?
Mam.
To spoko, to chodź. No.
A.
Pierwsza owieczka. Dedła. Będę miał wełnę na łóżko.
Wow.
O, kosa. Z czego się lejesz? O, creeper! Nie! On nie zadaje H P. Grzybki na liściach.
Gdzie jesteś? A tu.
Ja cię widzę. O, masz owco! Jest lag. No bo ta owca ma laga. Owca ma laga. To, to, owca ma...
Chodź.
Mam laga. E, widzicie teraz wszystkie moje I P.
Nie może być.
Więc widzicie, to jest to I P. I wracam po cięciu. Dobra, jestem, wpisałem tylko moje hasło. Eee, jestem. Gdzie jesteś?
Drzewo kopie.
Kopiesz drzewo.
Czekajcie.
To moją owcę zaciupał. O dobra, nie. No jaka owca robi uniki. Ja mam trzy wełny.
A ja drewno wydobywam.
A ja idę wydobywać naszą chatę i co? I tak samotnie. Z dziesięcioma F P S-ami, które zawsze mi towarzyszą przy nagrywaniu. No wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. I... Wow, ile mam F P S-ów? osiemnaście! Jupi! Da się grać! Teraz będę nagrywał.
Znajdź jaskinię. O, kobel.
O, węgiel i żelazo. A. Właśnie ogólnie widzieliście tutaj I P serwera.
A wiesz, że ty odmierzasz czas, a nie ja?
Nie wiem, to dziesięć po, będzie piętnaście minut. Pa. Ile się ten, ile dziesięć, ile piętnastominutowy filmik będzie się przesyłał?
Czek. Czekaj. Krótko.
Jak dwuminutowy się przesyłał godzinę.
Po zrender-, po zrenderowaniu.
Nie, szybko, muszę szybciej zrobić kilofa kamiennego. Ludzie, go, go, Power Rangers. Trz, trz, trz. Jest pierwszy! Moje żelazo. E.
Co?
Co? O, diament.
Gówno.
Znalazłem diament.
Czy?
Zobacz. Zobacz.
A, co tam mówisz? Czekaj. Mm, czekaj, muszę coś wpisać. O, czekaj, czekaj. Ej, dawaj, zostaw mnie, zostaw, dobra. Jej. Już nie jesteś bardzo. Chyba będę pierwszy i wykopię węgiel. Wszech czasów. A chodź i dalej szukać. Nara. Go, go, Power Rangers. Co ostatnio miałem filmy, co nie? W czterysta osiemdziesiąt, yy, ty, no. No wiesz, rozdzielczości czterysta i ja tylko dyskujałem filmik, to nie dałem, żeby był w du- dużej jakości, teraz będzie w dużej.
Mhm.
Ale będzie w H D.
Bardzo ciekawe.
No. Nie będę nagrywał z T V P, bo będę miał lagi. Mam lagi i będę miał. No już się tepa, ale ja ci tepnę, gdy wykopię mój węgiel. Jak się, ile tu trzeba poczekać, żeby się tepnąć do kogoś?
Co?
Ile tu trzeba czekać, żeby się do kogoś tepnąć?
Co?
I ile tu trzeba czekać? Czekaj, mikro muszę ustawić.
dziesięć sekund.
A teraz mi a teraz słuchać mnie lepiej?
Masz. No, troszkę lepiej.
No bo mikrofon miałem na górze. Zabij owieczkę, będzie na łóżeczko. Jaki mam render? Short plus szesnaście. Plus osiemnaście.
Ja zaraz będę musiał kończyć, więc szybko trzeba znaleźć jakieś miejsce.
Gdy chcę nagrać odcinek, to albo ja muszę kończyć, albo ty. No wytłumacz mi to, dobra?
Jak ty zaczynasz nagrywać, to ja muszę kończyć, a jak ja zaczynam nagrywać, to ty musisz kończyć. Logiczne, chodź tu. Pod ziemią.
Nie, jeszcze dalej. Odkryłem! Pod wodą. Nie! Pod wodą będzie nasza chata. Nie tam. O! Wyspa dalej. Do trzciny, do trzciny, do trzciny.
Jaskinia.
Będę dalej do tamtej wyspy i tam robię chatę. Bo uczę się tego codziennie rano, wieczorem.
Czekaj na mnie.
Ale T P A, dobrze ziomku? Ja dzisiaj ten odcinek wrzucę, jeśli będę miał czas.
Co? Powiedziałeś ziemniaku?
I ja dzisiaj ten, dzisiaj ten odcinek wrzucę na YouTube'a.
Gdzie jesteś?
Serio. Ja, go, ja dzisiaj, jeśli będę miał czas, to go...
Co?
O, okej.
No czekaj!
Jeśli będę miał czas, to dzisiaj go wrzucę ten odcinek.
Czekaj na mnie!
O, jakaś kaczka idzie. O, ona umie pływać? Nie wiedziałem. Nie, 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 nie. A chciałbym, jestem w gildii.
Co?
O, nic, nic, nic. Mam...
Przecież jest z, z tobą w gildii, więc nie mogę cię załatwić.
Mam fajny tekstur pack i mi się, i mam fajną teksturkę miecza. Kiu, kiu.
Chodź za mną.
Mam zielone serduszka i zielony pasek expa.
Tu już.
Tak dam sobie ponta gildii, jakby... Jakby ktoś nas zaciupał i wziął naszego homa. <gasps> Wiem, może zrobię potem chatę na tym drzewku albo coś takiego. Dobra, a ja tutaj to wytnę drzewka. Ej, Tomek, umiesz robić serwer?
Ej, weź y, ten. Daj mi moda. Daj mi moda gildii.
Ej, a znasz... Ej, znasz kogoś, kto umie robić serwer?
Ja umiem.
A ja jeden pięć.
No jeden pięć.
To na, dawaj, robimy cięcie i... Albo zaraz nagrywamy szybko, teraz skończymy ten filmik. I zaraz nagrywamy... O, jabłuszko. <laughs> I zaraz nagrywamy tę mapkę Escape, bo mi taki jeden gościu napisał mu, że będę z kimś kręcił.
Okej, okej, wie, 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 wiem, wiem, wiem.
Wiesz? To nagrywamy zaraz?
No. To chodź teraz kończymy.
No to ludziska... Yy... <laughs> Chodź do dziury. <gasps> Biedne!
Jestem w home.
Trzy serduszka.
Dobra.
Zakryj tą dziurkę!
Zaraz zakryję. Dobra, ty się żegnaj.
No to zaraz będzie, zaraz y, postaram się rzucić, kiedy będę nakręcał tamten filmik. Postaram się wrzucić ten. Będzie szybciej od Tomka.
Mm.
I yy, ten.
Mhm.
No i zaraz nagrałem.
Mhm.
On jest taki krótki, tylko mnie gościu prosił i... Włącz serwer, czekaj.
Dobra, dobra. Cześć, trzymajcie się, subujcie, łapkujcie. Na razie, papa.
Naryga. Skąd?
Zaraz, ja skończyłem.
Na serio?
Mhm.
A ja nie.
Kończ.
Nigdy.
Bo ja teraz będę musiał kończyć. I chyba będziesz miał mojego tatę na nagraniu.
No ale... Dawaj jeszcze. No to narka.